A należy do przedziału otwartego od dwa do plus nieskończoność, czyli innymi słowy można powiedzieć, że a jest większe od dwóch. Pytanie, do jakiego, jakiego przedziału należy odwrotność liczby a? Co to w ogóle jest odwrotność? Odwrotność to jest jeden przez a. Tak? Chcemy zobaczyć, do jakiego przedziału to należy. Zacznijmy od czegoś takiego. Ponieważ a jest dodatnie, to po pierwsze możemy przez nie podzielić, bo mamy pewność, że nie dzielimy przez zero, a po drugie, zobaczcie, tu jest nierówność. I jeżeli a byłoby dowolne, w szczególności ujemne, to wtedy dzielenie przez a, tak samo mnożenie, zmieni stronę tej nierówności. Więc w tym momencie, ponieważ wiemy, że jest dodatnie, spokojnie możemy to zrobić i wiemy, że ta nierówność jest zachowana dokładnie w ten sposób. Tak? Co dalej można zrobić? No to podzielić obustronnie przez dwójkę. Tak? I zobaczymy, że mamy tutaj jedną drugą, a tutaj zostało właśnie jeden przez a. Tak? Czyli dostaliśmy to, co chcieliśmy. Ta nasza odwrotność jest mniejsza od jednej drugiej. To co? To jest jedyne ograniczenie i już mamy odpowiedź? Po prostu e jest mniejsze od jednej drugiej, no to od minus nieskończoności do jednej drugiej. Zobaczmy, że jeżeli mamy a większe od dwóch, czyli a dodatnie, to odwrotność, ona nie może być ujemna. To, to nie ma racji bytu. Więc odwrotność będzie większa od zera. Czyli to nie jest prawda. Prawdą jest, że jeden przez a należy do przedziału od zera do jednej drugiej. I taka jest też odpowiedź.